Chcę powiedzieć, że mamy tak no, trochę krótki czas, ale chciałbym, żeby to był merytoryczny czas, który jest takim pierwszym spotkaniem, na którym powinniśmy powiedzieć sobie wyraźnie, że razem wspólnie troszczymy się o przyszłość naszego regionu.
Potrzebujemy wsparcia oczywiście największej naszej uczelni, jaką jest uniwersytet, ale również innych uczelni prywatnych, państwowych, szkół na poziomie ponadgimnazjalnym, szkół zawodowych. To wszystko musi być skorelowane, żebyśmy mogli rzeczywiście wykorzystać kolejną szansę.
Właśnie więcej tych środków trafi do nas w przyszłym.
Prawdopodobnie na lata 2014-2020 będziemy mieli zarówno jako Polska, jak i region większe środki do dyspozycji. Postępuje dalsza decentralizacja zarządzania tymi środkami. Na pewno również w naszym regionalnym programie operacyjnym znajdą się środki z dwóch programów, z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, Europejskiego Funduszu Społecznego. W związku z tym łatwiej będzie w jednym programie zarządzać tymi środkami, łatwiej będzie zarządzać rozwojem.